W końcu mój synalek dzisiaj do szkoły idzie, pierwszy dzień. Tornister już mam przygotowany, zeszyciki podpisane, długopisy są w piórniku. Ej, synku, ps, ps, halo, halo, żyjesz? Halo?
Tatuś! Co jest, tatusiu?
No, ej, przygotowałem dla ciebie niespodziankę.
Jaką niespodziankę, tatusiu? Ja ogólnie śpię. Ja cały czas...
Ale nie, wstawaj, wstawaj szybko, bo idziesz do szkoły. Pierwszy dzień w szkole dzisiaj.
Dobrze. Ej, słuchajcie, ja jestem Laki i dziś jest mój pierwszy dzień w szkole. Ja się strasznie stresuję. Nie wiem normalnie jaki plecak wybrać i nie wiem, nie, ja nie chcę iść. Ja idę dalej do kołyski spać, bo się bardzo stresuję. Pierwszy dzień w szkole, nie, to nie dla mnie. Wiecie co? Szybko zabarykaduję tutaj drzwi, żeby mój tatuś ogólnie nie dostał się. Okej, tutaj tak, szybciutko i pójdę dalej spać, jakby nigdy nic. Nie mogę dzisiaj, ja się bardzo stresuję szkoły. Nie chcę iść do szkoły, no. Idę dalej spać.
Halo, synku, synku, co tu zrobiłeś tutaj? Jakiś dywan dałeś z ziemi? Halo, halo, no trzeba się przekopać.
O nie.
O, dobra, co on tu? Ziemię tutaj?
O nie, o nie. Mój tatuś tutaj wchodzi.
O nie.
Nie, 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 tatuś.
Dobra. Jednak musimy od razu iść.
Zostaw mnie.
Chodź, koniec z kołyską. Trzeba zniszczyć to. Idziemy do szkoły.
Ale tatku, ja naprawdę tam nie chcę iść.
Chodź. Chodź, synu, idziemy tutaj chodnikiem, ja cię zaprowadzę, tutaj ładnie wszystko.
Ale...
Chodź, patrz, już widzisz tam swoich kolegów.
Ja widzę. No dobrze, tato, to życz mi powodzenie. To mój pierwszy dzień w szkole.
No.
Wydaje mi się, że jestem odważnym chłopczykiem. O, dobrze, dobrze, to ja idę do szkoły. Mój pierwszy dzień w szkole. Jak ja się odnajdę. O, hej, hej. O, hej. Co robicie ogólnie? Bo ja się lubię zabawić, zabawkami się lubię bawić.
Dzień dobry. Witam tu wszystkie dzieci zgromadzone. Kto tutaj jest od pana Mareczka z klasy?
Od pana Mareczka, proszę pana, ja jestem, strasznie się stresuję, to mój pierwszy dzień w szkole.
Mhm, tatuś cię tu przyprowadził. Okej, wszystko masz przygotowane. Jakiś plecak, zeszyciki, wszystko jest, tak?
Tak, wszystko jest, a w którą stronę, gdzie jest moja sala, gdzie ja dzisiaj będę się uczył?
Tu, tu, tu. O, dzwonek na lekcję wybił.
Dzień dobry, witam, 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 hej, hej, ja jestem Laki, jestem, wiecie, o, tutaj pan już zaczyna lekcję, ja rozpakuję swój plecaczek.
To tak. No to dzisiaj tylko wyliczymy sobie działanie 2 plus 2. To jest ile? Może Laki powie?
Proszę pana, ja nie wiem, ja jestem małym chłopczykiem, ja jeszcze nie umiem dodawania, ja na lekcji matematyki jeszcze nie byłem.
Czekajcie, bo coś tutaj ktoś mnie woła. Chyba jakaś nowa uczennica przyjdzie zaraz.
Słyszałem jakieś drzwi, jak ktoś otworzył. O,
Cześć, koledzy.
Cześć, ty jesteś nowa uczennica. Dobrze, ja sobie usiądę. Obok sobie usiądę. Ej, stresuję się bardzo. Co to za dziewczyna tam z tyłu? Zobaczcie, jaka ładna.
A co ty tak cichutko mówisz, chłopczyku?
Ej, ja się trochę wstydzę, wiesz? Jestem pierwszy dzień w szkole, tak jak my wszyscy tutaj. No i naprawdę nie wiem ogólnie, co dzisiaj będziemy robić, ale usiądź sobie na lekcji. Ojejku, jaka ona jest ładna chyba. Ej, chłopaki, widzieliście, ta uczennica jest naprawdę fajna, ta różowa, mi się ona chyba podoba na pierwszy rzut oka. No i opowiadałem tatusiowi, że pierwszy dzień naprawdę mi się w szkole podobał, że mi się spodobała taka różowa dziewczyna, a tatuś powiedział, no i trzeba było się nie martwić. Ogólnie chciałem piaskownicę, żebyś tatuś mi tutaj piaskownicę w pokoju zamontował, ale o, mam taki basenik z kaczuszką, <laughs> ale super, jak ja się super bawię. Ej, kogoś tam widzę, czekajcie.
Ale piękny dzień.
Ej,
Ale sobie tutaj... Wow, ale tu jest super balkonik, wszystko w porządku.
czy to jest ta...
Wow, a tam, kto tam jest?
Tam jest... Czekajcie, ona mnie chyba zauważyła. To jest chyba ta dziewczyna, co mi się podobała ze szkoły. Czekajcie. Widzę jej czoło.
To jest ten super chłopak fajny.
Czekajcie, ona coś mówi.
O.
Hej, ty tu mieszkasz?
Cześć. Mhm. Już od niedawna właśnie, ale się przeprowadziłam tutaj. Może zrobimy sobie taki mościk do siebie, co?
Dobra, ej, a może się pobawimy zabawkami? Jakie masz zabawki?
O, ja mam mnóstwo zabawek, lalki, autka, wszystko.
Ej, ja się właśnie autkami nie bawię, ale samochodziki mnie interesują. Ale znaczy zabawkami, takimi lalkami się nie interesuję, wiesz?
Aha, no dobra, ale takie kosteczki fajnie, fajnie się pobawić takim czymś. Wow, ale masz kaczkę. Ej, a może chciałbyś zobaczyć, co moi rodzice robią?
A co?
Czym się zajmują?
Czekaj, coś słyszę tam, coś tam słyszę, co oni tak krzyczą tam, słyszysz jak krzyczą tam, czekaj,
Ty, Lakusie, ja w ogóle postracałem pamięć, nie wiem, o, ten
No?
podsłucham, co to za ścianą, czemu oni tak krzyczą tam za ścianą?
szpital, dobra, już się powoli przypominam. Zobacz tylko ten most, widzisz ten most?
No oni teraz się witają, wiesz.
Chodź, Lakusiu, coś mi ci opowiem w ogóle.
Jo, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Bo wiesz, co robią?
Ty, ogólnie spadłem z tego mostu i sobie nogę
Co oni robią? Może pójdziemy, zobaczymy, czekaj, czekaj.
To chodź, chodź, chodź.
połamałem albo żebro. I ogólnie byłem na takim skanerze prześwietlaniem, na prześwietlenie ciała.
Co oni, jejku, jak oni tam coś, co oni tam mówią?
Patrz, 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 patrz.
I wyobrażasz to sobie, że muszę most skończyć?
Jest tutaj, patrz, patrz, patrz.
Teraz mi się przypomniało, ja
Nagrywa Minecrafta.
Nagrywa Minecrafta?
cię, no.
To jest twój tatuś?
To jest mój tatuś, no.
No a kto inny? Ja tutaj muszę teraz właśnie,
Cześć, tata.
Ej, czekaj, nie przerywaj mu w nagrywaniu, ale on ma fajny komputer, moi rodzice nie mają takich komputerów.
o zobacz, tutaj na początku wszystko trzeba zabezpieczyć, wszystkie tereny. I tutaj miałem potrzebne przybory do zrobienia tego, ale...
A może ty byś chciał zostać takim youtuberem, co?
No on dokładnie nagrywa sobie Minecrafta i wrzuca to na YouTube'a i tam wszystko ludzie mu to oglądają, wiesz?
O ja cię! Ej, czekaj, mamusia mnie woła na obiad, wiesz? Ja już muszę lecieć, ale super, może kiedyś się jeszcze spotkamy, wiesz? Ej, ty się nazywałaś jak?
Dobra. Ja jestem Frania.
O, ale super, ja jestem Laki, miło mi cię poznać, to papa.
Papa.
Odpalam YouTube i ile już mój kanał ma subskrypcji? Co? Już 200 tysięcy? Ja cię, ale super, jaką mam widownię! Jaką ja mam widownię już? Normalnie nie wierzę. Dobrze, dobrze, że ogólnie zacząłem nagrywać, tak mi się to podoba, tak ja to lubię, że o, tutaj...
Alu, lu, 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 lu. O, cześć Laki, cześć Laki, masz tutaj dla ciebie obiadek fajny, wszystko przygotowane.
O!
Proszę, stek. Tutaj jakieś ciasteczko, proszę.
Jejku, Frania, w ogóle jak ja się cieszę, że cię wtedy poznałem, jak byliśmy młodzi. Zobacz, teraz ogólnie wiedziemy sobie spokojne życie. Jesteśmy youtuberami, para youtuberów, która się nagrywa, no po prostu coś wymarzonego, co?
No tak, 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 ale popatrz, chodź tu przed dom i czasami tu dzieci normalnie nam przychodzą jakieś i chcą autografy od ciebie.
No oczywiście, że tak. Ja już mam 200 tysięcy. Serio, już mam 200 tysięcy subskrypcji. Jak ja dziękuję wam za to, dziękuję wam za to, że jesteście ze mną i normalnie moje życie jest tak superowe, tak superowe, piękne. Idę w tym kierunku. O, pójdę do tego sklepu tutaj, bo tutaj mamy poblisko taki sklep.
Ej, Laki, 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 proszę cię, ej, mogę z tobą zdjęcie sobie zrobić, naprawdę, proszę.
Oczywiście, że tak, ty znasz mnie z YouTube'a, nagrywam fajne filmiki na YouTube'a, nie?
No, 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 czekaj, ustawię tutaj kamery, tutaj druga kamera, trzecia, czwarta, pyk. I mam 10 zdjęć teraz. Okej, ale super, że cię spotkałam. 200 tysięcy subskrypcji dzisiaj wybiło, nie? Na kanale.
Tak! A jesteś w Laki Team? Klikasz łapeczki w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem i piszesz w komentarzu Laki Team?
No oczywiście, codziennie, codziennie i cały czas piszę, żebyś nagrywał coraz więcej odcinków.
Wow, ale super! Normalnie widz, bardzo, bardzo lubię swoich widzów i życzę ci miłego dnia, pozdrowionka!
Dzięki, siemka.
Dobra, ja biorę tutaj jabłka, jabłka miałem kupić, tak? Jabłka miałem kupić. Wow, szafa grająca. Tu. Wow, ale super, normalnie kocham swoich widzów, uwielbiam swoich widzów, naprawdę przesympatyczni to są ludzie.
Pam, pam, pam.
A to kto?
Jo, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj nagrywam na tle domu Lakiego, tego najsławniejszego youtubera tutaj w tym mieście.
Ej, siemanko, Jocie, ile tu masz kamer, ty też nagrywasz na YouTube'a?
Nowy odcinek. O, No tak, no przecież, ty też, ty jesteś Laki przecież.
No ja tutaj właśnie mieszkam w tym domku, ale...
No właśnie, ale masz super fajny dom i to auto też.
No, ogólnie to kupiłem sobie właśnie ostatnio, ale wiesz co, życzę ci powodzenia też na tym YouTubie, żeby ci wyszło.
Dzięki, dzięki. Właśnie dzisiaj wrzucam nowy odcineczek, właśnie. To chodź, może nagramy razem coś.
Dobra, ale wiesz co? Ty poczekaj, bo przyszedł do mnie teraz SMS, że muszę pojechać do szpitala, podwieziesz mnie? Moja dziewczyna jest w szpitalu, coś się stało, coś się stało.
No to pewnie, to dawaj, ja cię już tam zawożę i ciekawe, co się z nią stało. O Boże.
Moja dziewczyna jest w szpitalu, ja nie wiem, co się stało, ale coś chyba poważnego. Poczekaj, poczekaj. O, tutaj prosto jedź i w prawo, dobra, lecimy do szpitala.
Tu jest szpital, tu jest szpital, no.
O, co się z nią dzieje? Co się z nią dzieje? Czekam tutaj w poczekalni, chodzę w kółko, w prawo, lewo, prawo, lewo, cały czas dookoła. Nie wiem, co się dzieje z moją dziewczyną, zaraz może ktoś przyjdzie mnie zawołać, bo ja naprawdę się stresuję. Ja cię... Co jej się stało? Co jej się stało? O! O, zostałem wezwany. Tak? Dobrze, już przychodzę, już przychodzę.
Co się dzieje? Laki, chodź tutaj, szybko, szybko.
Franiu, Franiu, co się dzieje z tobą? Co się z tobą dzieje?
Nie uwierzysz. Wiesz, co się stało?
Co się stało? Jejku, ja się o ciebie martwiłem. Myślałem, że coś poważnego się stało. Czy wszystko z tobą okej? Dobrze się czujesz?
Popatrz, kto tu jest. Tutaj.
A, czy to nasz nowy synek?
Tak, tak. Cieszysz się z tego powodu?
Jejku, strasznie się cieszę. Jak go nazwiemy?
Może...
Może niech widzowie napiszą, nagramy odcinek tutaj, że mamy nowego synka. Dawaj może, masz kamerę?
No właśnie, właśnie. Mam, oczywiście. Dobra, trzymaj, a nie w tą stronę.
Dobra, to na...
O, tak właśnie, no.
Ej, słuchajcie, urodził nam się nowy synek. Jak mamy go nazwać? Napiszcie w komentarzach i kliknijcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Jesteśmy teraz rodziną YouTube'ową i nauczymy synka, jak nagrywać i montować filmy, co?
No oczywiście. Dobra, to lecimy do domu z nim od razu i nagrywam nowe odcinki.
Chodź, lecimy, idziemy, idziemy od razu, ale super! Normalnie rodzinka youtuberów, ale się cieszę! O, ale już jestem w kwiecie wieku. Starszy chłopak z brodą, broda mi już urosła, ale muszę tak. Powołali mnie do mojej firmy, bo mam dużą, ogromną firmę z własną, związaną z nagrywaniem na YouTubie i prosili mnie, żebym tam nowe światło zainstalował. Już mam aż 2 miliony subskrypcji. Tutaj jest tyle subskrypcji na moim kanale, że ogólnie jest bardzo dużo. A tak?
Ej, chłopaki, chłopaki, chodźcie, szukamy tego Lakiego najsławniejszego youtubera, musimy go tutaj... Ej, nie uwierzycie, patrzcie, kogo widzę.
O nie, o nie, słuchajcie.
Lakiego. Dobra, Laki, gdzie ty jesteś? Chodź tu.
Słuchajcie, mam bardzo dużo teraz widzów, ale ja naprawdę nie mogę, ja się spieszę do firmy i ciężko mi, nie umiem odmawiać widzom, dlatego ja teraz szybko się spieszę do swojej firmy. Dzieci, przepraszam, ale ja muszę iść do firmy, muszę iść do firmy.
Ale jedno zdjęcie prosimy, prosimy jedno zdjęcie, tylko i autograf.
A ja już to mam wczoraj, ale ja już to mam wczoraj chyba robiłem zdjęcie, nie pamiętasz?
O, no całkiem możliwe, ale wiesz, no chciałbym drugiej, trzeciej, czwartej, dziesiąte.
Przepraszam, ale ja się spieszę, muszę iść do siedziby, do firmy. O!
A tutaj jest ochroniarz, to nie możemy tu iść.
O! O, witam, witam, witam wszystkich serdecznie. Patrzcie, tak moja firma się rozbudowała. Zatrudniłem swoich informatyków tutaj, różnych youtuberów i jest wesoło, ale właśnie mówili, że brakuje tutaj światła w mojej firmie, dlatego już tutaj wszystko oświetlam. 2 miliony subskrypcji naprawdę dużo robią swojego. Muszę brać wszystkie czyny i za wszystkie czyny muszę brać odpowiedzialność. O, witam, przyszedłeś nagrywać u mnie?
Witam, witam, tak, dzisiaj montaż nowego odcinka na twój kanał. Proszę, tutaj można jeszcze się dograć jak coś.
To wstawkę mam nagrać, tak czy jak?
No. Tak, że zapraszasz do łapkowania i subskrybowania może.
O, witajcie na moim filmie, ja jestem Laki, stary chłopak i naprawdę ogólnie to zapraszam wszystkich do lajkowania, oglądania do końca i do subskrybowania. O,
Dobrze, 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 dzięki, wszystko jest w porządku. To na dzisiaj będzie już wszystko przygotowane.
na dzisiaj to wszystko. O, Gplay dzisiaj przyszedł mnie odwiedzić. O, chłopak też dobry ziomek, już ma 5 milionów subskrypcji. Wie pan co, ja już pójdę do dziewczyny, bo z dziewczyną jestem umówiony.
Dobra, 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 to siemka.
Frania, o nie, tam są jeszcze te dzieci. Frania, moja dziewczyna, ogólnie cały czas też nagrywa. Znalazła sobie, wyobraźcie, inne zainteresowania. Idę właśnie, bo się umówiłem z nią dzisiaj na spotkanie. No i tak to właśnie jest, jestem... O, Frania, hej!
O, siemanko, siemanko, ale wiesz co, już chyba musimy wezwać sobie tutaj taksówkę do domu, bo nie bardzo chyba nie zajdziemy, co nie?
O, no już te stawy nie te, już nogi troszeczkę bolą, co? Ale zobacz, i cały czas mi przybywają nowe subskrypcje i nowe łapeczki w górę.
Ja cię, no co ty, ale fajnie, okej.
2 miliony subskrypcji już mamy. Oj, Franiu, wiesz co? Ten dom na Bahamach, co mamy, to kupimy sobie taki drugi.
Mhm. Wow, no okej, dobra, no to lecimy do niego, dawaj.
I ogólnie, a masz tą moją laskę do podpierania się, bo mi się ciężko chodzi, a mieliśmy taksówkę zamówić.
Już, już ci ją daję, trzymaj, tutaj masz jedna, druga.
Ojejku, dziękuję ci bardzo, moja kochana żonko. Ślub wzięliśmy, w ogóle muszę wam się pochwalić, ślub wzięliśmy z Franią. Teraz ogólnie jesteśmy starszymi, ale ślub wzięliśmy. Ty, a nasi synkowie ogólnie jak dorośli, pokażemy synków chyba, co, Franiu?
Mhm. Tak, tak, tak. Dobra, to wsiadaj do auta.
Lewo, prawo, o! Przechodzimy przez pasy. O! A, synka miałem wam pokazać. No to wam pokażę mojego synka. Lakuś już jest duży, Fronek też już jest duży. O, tutaj chyba wszedł właśnie.
Dzień dobry, dzień dobry, tutaj sprawdzam właśnie czystość w tym lokalu, bo wszystko tutaj jest moje.
O, hej Lakusiu, co robisz?
Mhm. O, cześć, cześć, cześć. Ja tutaj, popatrz, mam cały ten budynek wykupiłem ostatnio i właśnie sprawdzam jego czystość, czy wszyscy dbają o niego i czy nagrywają na YouTube'a też, na swoje kanały.
Wow, taki mój synek, zobaczcie, taki cały blok sobie kupił. Ogólnie, to ty masz pieniążki, a ile już masz subskrypcji na kanale?
Ło, już mam z 500 tysięcy, wiesz, już mam. A to tu ostatnio też kupiłem sobie ten sklepik elektroniczny, cały jest mój. No i wiesz, wszystko fajnie.
To sklep youtuberów tutaj masz, wow!
Mhm. Taki specjalny.
O!
Wow.
Pieski tutaj widzę. Ja ci jakieś nowe tutaj przedmioty. Ty te laki bloki tutaj też, skąd je wziąłeś?
A, no to wiesz, taki był odcinek, co do specjalnego takiego miejsca jechałem, gdzie były same Lucky Bloki.
Jo, cię kręcę. Synku, jak ja się cieszę w ogóle, że już tak dobrze się dogadujemy i dobrze się rozwijamy.
No, dobra, no to co?
Dobra, to ja lecę ogólnie do mamusi, wiesz, bo tam jestem umówiony z nią na randeczkę, dlatego ty się trzymaj i tam sprawdzaj te sanitarne porządki i rób tam z tym budynkiem, nie?
Cześć!
Cześć!